Jak większość ludzi miałem nadzieję, że życie w akademiku w Stanach będzie spoko. Imprezy, pizza o 3:00 w nocy, jakieś niezręczne akcje, wiadomo, klasyka. Ale nikt mnie nie przygotował na mojego współlokatora. Jeffa. Do dziś nie wiem, skąd dokładnie pochodził, ani czy Jeff to w ogóle jego prawdziwe imię, ale jedno jest pewne, ten gość był nienormalny. Zaczęło się od drobiazgów. Pierwszej nocy obudziłem się o 2:30, bo usłyszałem dziwne mlaskanie. Otwieram oczy i widzę Jeffa, siedzącego po turecku na środku pokoju, wpatrującego się w ścianę, jedzącego surowego batata, jak jabłko. Żadnej przyprawy, nic. Po prostu go chrupał, w ciszy. A kiedy mnie zauważył, powiedział tylko: węglowodany to paliwo dla duszy. I wrócił do jedzenia. Z czasem było tylko dziwniej. Jeff miał jakiś dziwny rytuał, że codziennie o 4:17 nad ranem wychodził na korytarz i stawał na rękach na dokładnie 3 minuty. Nikt nie wiedział dlaczego. Kiedyś go zapytałem, co to za ćwiczenia, a on tylko spojrzał na mnie swoim nieprzeniknionym wzrokiem i powiedział: to dla równowagi w kosmosie. No wiecie, nie drążyłem. Najlepsze jednak przyszło podczas jednej z imprez w naszym pokoju. Zrobiliśmy małe spotkanie, nic wielkiego, kilka piw, pizza, muzyka. Wszyscy się śmiali, rozmawiali, aż nagle Jeff wstał i oznajmił: czas na rytuał skarpet. Myśleliśmy, że żartuje, ale nie. Wyszedł na chwilę, wrócił z reklamówką pełną skarpet, każda była inna, żadna nie miała pary. I zaczął rozdawać je ludziom, mówiąc: wybierz mądrze, to wpłynie na twoją przyszłość. Atmosfera zrobiła się niezręczna, ale ludzie myśleli, że to jakaś dziwna gra, więc posłusznie brali skarpety. Ja dostałem różową z pingwinami. Jeff kiwnął głową i szepnął: dobra wróżba. Najdziwniejsze było to, że po tej imprezie zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Koleżanka, która dostała skarpetę z jednorożcem, wygrała nagle $200 na loterii. Kumpel z czaszkami na skarpecie zerwał z toksyczną dziewczyną i od tamtej pory jego życie się poprawiło. A ja? Ja zaliczyłem egzamin z chemii, choć byłem pewien, że zawalę go na całej linii. Po tym incydencie Jeff zniknął. Po prostu pewnego dnia jego łóżko było puste, a wszystkie jego rzeczy zniknęły. Na jego biurku została tylko jedna samotna skarpeta. Zielona. Z wizerunkiem kosmity.
Do dziś nie wiem, co się z nim stało. Czasem myślę, że Jeff był jakimś wędrownym magiem skarpet, który przynosi ludziom dziwne, ale szczęśliwe zbiegi okoliczności. A czasem wolę o tym nie myśleć. Jedno jest pewne. Jeśli kiedyś spotkacie kolesia jedzącego surowe bataty o 2:00 nad ranem, zastanówcie się dwa razy, zanim spytacie go o sens życia.